Nazywam się Marcin Kuc, Jaja w kuchni. Jestem tutaj z grillem Koler Relish V3 w wersji Black. I porozmawiamy dzisiaj o narodowym sporcie Polaków, czyli o grillowaniu. Tylko tak wielu jest z nas w tej kadrze, a tak wielu z nas niestety robi kiełbasę źle. Pierwszy błąd – nacinanie kiełbasy. Tak, kiełbasy się nie nacina. Drugi błąd – aluminiowa tacka. Dzisiaj pokażę Wam, jak grillować kiełbasę, tak żebyście już nigdy, ale przenigdy nie zrobili tego źle. <laughs> Ale zanim wrzucimy kiełbasę na grilla, pamiętajcie, żeby kliknąć subskrybuj i kliknąć dzwoneczek, żeby żaden film z tego kanału Was nie ominął. Nie grillujcie na aluminiowych tackach. Nie smażylibyście przecież na aluminiowych patelniach w domu. To jest zwyczajnie obrzydliwe. Panowie z Kolera pomyśleli o wszystkim i zamontowali w swoich grillach żeliwne ruszty. A żeliwo najlepiej przewodzi ciepło. I pamiętajcie, grillujemy na tych rusztach. To, że mamy temperaturę w komorze, to jest tylko dodatek. Nie pieczemy tych kiełbas, tylko je grillujemy. Ale też nie robimy takiej kuli ognia, jak, no pamiętacie pewnie swojego wujka stojącego nad jakimś takim jednorazowym grillem, polewającego go benzynką. Ja! A! Nie, tego nie robimy. Zmniejszamy temperaturę, ruszt jest gorący i bierzemy kiełbasę. Nie nacinamy jej. Bierzemy kiełbasę i delikatnie kładziemy na ruszt. Trzeba brać kiełbasę wysokiej jakości. Zawsze kupujcie kiełbasę, która jest w jelicie, a nie w sztucznej osłonce. Nie nacinam, kładę tutaj, pyk. I grillujemy. Grillowanie robi się samo. Nie będę Wam pokazywał nie wiadomo jak niestworzonych cudów z kiełbasą. Tutaj chodzi o to, żebyście nauczyli się grillować podstawy, a podstawą jest kiełbasa. Dlaczego nie nacinamy kiełbasy? Ten tłuszcz ma zostać w środku, po to został tam włożony, żeby mięso i przyprawy dostały tego kopnięcia od grilla. Rozgrzany tłuszcz infuzuje smakiem wszystko inne, co jest w tym pysznym jelitku. Sięgam po moje ulubione akcesorium i przewracam kiełbasę. O tak. Coś pięknego. I trzymamy naprawdę minimalną temperaturę. Teraz to już może być otwarte. Pamiętajcie, że w kiełbasie jest tłuszcz. On tam jest dlatego, żeby ona smakowała świetnie. Gdyby nie był potrzebny, to zwyczajnie byłoby tam samo mięso. Ta kiełbasa nie jest surowa, więc kiedy dostała kolorku, zdejmuję ją na deskę. Jeśli byłaby surowa, trzeba by było pamiętać, żeby cała się ścięła w środku. No i słuchajcie, o!
Kurczę, jest taka duża, że nie mieści się na desce. Nie będę Wam pokazywał tutaj nie wiadomo jakich cudów związanych z podawaniem. Nie będzie propozycji podania, bo moja propozycja podania to deska i musztarda. I tylko tyle. Jesteśmy ekspertami od grilla, ale wybierajmy świetnego grilla, świetne produkty, a reszta robi się sama. Subskrybujcie kanał Kolera, klikajcie dzwoneczek, no i oglądajcie nasze filmy.